Obejrzyj pierwszą część Gwiezdnej Sagi i weź udział w największej promocji w galaktyce.
Kiedy moc jest z tobą, wszystko może się zdarzyć.
W paczkach Lay's, Lay's Max i Cheetos możesz znaleźć zdrapki. Wygraj jedną z dwóch milionów nagród lub jeden ze stu komputerów. Pamiętaj, zdrap tylko jedno pole.
I nie lekceważ potęgi mocy.
Promocja Lay's, Lay's Max i Cheetos.
Czy oprzesz się pokusie?
Kiedy w twoim domu mieszka zapominalski,
Mamuś, zapomniałam ci powiedzieć. Ciocia z Basią zaraz przyjdą, będą na kolacji.
pomoże ci Delma.
Zróbmy pyszne kanapki z wędliną i pomidorkiem. I jeszcze pastę. Może rybną? Albo ze szczypiorkiem.
Bo Delma to mnóstwo praktycznych pomysłów w każdej sytuacji.
Delmowanie praktyczne i tanie.
Mmm, a jutro może też o czymś zapomnę.
Temperatura w twoich ustach gorące trzydzieści sześć i dziewięć. A kiedy żujesz Winterfresh?
Dużo, dużo chłodniej.
Oto Winterfresh firmy Wrigley,
Tak! Oddechu mroźna świeżość, smaku mroźna moc.
która trwa i trwa i trwa. Już znamy twoją reakcję. Spróbuj gumy Winterfresh. Mroźna świeżość oddechu, która tak długo trwa.
Woda po goleniu Adidas. Poczuj świeżość energii. Wielka, szybka promocja. Wygraj B M W Z trzy. Szukaj kosmetyków z tą naklejką.
Niezwykle świeży smak herbaty Saga to prawdziwa przyjemność każdego dnia. Saga zawsze zachowuje swój świeży smak dzięki specjalnemu foliowemu opakowaniu. Teraz także w opakowaniach po sto torebek.